W ramach tej prezentacji opowiem Państwu o rekrutacji na Politechnikę Warszawską. Skupię się głównie na studiach stacjonarnych pierwszego stopnia. Jednolite zasady rekrutacji obowiązują tutaj dla wszystkich kierunków studiów, niemal wszystkich kierunków studiów prowadzonych w Warszawie i w Płocku. Pewne odstępstwa dotyczą Wydziału Architektury. Proces rekrutacji można podzielić na kilka etapów. Pierwszy etap to przede wszystkim działania ze strony kandydatów. Ten etap zaczyna się ósmego czerwca. Tego dnia zostanie otwarta do zapisów baza rekrutacyjna. I w okresie od otwarcia bazy, czyli pomiędzy ósmego czerwca a szóstego lipca, mogą Państwo zarejestrować się jako kandydaci na studia w Politechnice Warszawskiej. Ta rejestracja polega na podaniu swoich danych osobowych, wskazaniu kierunków studiów, na których chcielibyście studiować i wniesieniu opłaty rekrutacyjnej w wysokości osiemdziesięciu pięciu złotych. Ale w ramach tej opłaty mogą Państwo wskazać do pięciu kierunków opcji oznaczonych literkami tutaj od A do E. Dokonując wyboru kierunku studiów, trzeba kierować się różnymi przesłankami. Ja w ramach tej prezentacji nie będę skupiał się na tych przesłankach. Można o tym poczytać na wielu portalach internetowych poświęconych studiom. Zwrócę może uwagę na tylko jeden pewien aspekt techniczny, polegający na tym, że wskazując kierunki studiów, na których ewentualnie chcieliby Państwo studiować, należy zwracać uwagi na progi punktowe. Znaczy, rozsądnym działaniem jest wskazywanie na dalszych opcjach kierunków studiów, dla których progi punktowe po prostu są coraz niższe. Oczywiście, no, zachowując zasadę, że są to kierunki, na których są gotowi Państwo podjąć studia. Kolejny etap rekrutacji to działania podejmowane przez uczelnię. I tak dziewiątego lipca pobierzemy z Krajowego Rejestru Matur wyniki egzaminów, wyniki egzaminów maturalnych. Te wyniki posłużą do obliczenia tak zwanych punktów kwalifikacyjnych, co z kolei pozwoli na stworzenie listy rankingowej kandydatów na studia w Politechnice Warszawskiej. Te punkty kwalifikacyjne obliczane są z takiego wzoru, w którym uwzględniane są wyniki egzaminów maturalnych, przede wszystkim z matematyki, no to praktycznie na każdy kierunek studiów, I jest jeszcze uwzględniany taki współczynnik. I tak dla matematyki, dla większości kierunków ten współczynnik wynosi jeden. Drugi składnik to przedmiot, wynik egzaminu maturalnego z przedmiotu do wyboru. I tutaj już ten współczynnik może być, może być różny. W szczegółowych zasadach rekrutacji podana jest tabela zawierająca kierunki studiów, nazwy przedmiotów i wartości współczynników. Trzeci składnik uwzględnia wynik egzaminu maturalnego z języka obcego. Tutaj współczynnik przy języku obcym, no to z reguły dla prawie wszystkich kierunków studiów ma wartość zero przecinek dwadzieścia pięć. dwunastego lipca zostaną podjęte decyzje o wstępnym zakwalifikowaniu Państwa na studia. Wynik tej kwalifikacji zostanie Państwu przekazany przez indywidualne konto rekrutacyjne. W kolejnym etapie rekrutacji niezbędna będzie już pewna interakcja między Państwem a uczelnią. Osoby zakwalifikowane na studia zostaną poproszone o przekazanie, czy raczej okazanie oryginałów dokumentów. I tutaj bardzo ważne są te daty, to znaczy to okazanie musi odbyć się w ściśle określonym terminie. Przewidujemy, że pomiędzy trzynastego lipca a szesnastego lipca no, w jakiś sposób Państwo nam te dokumenty przekażecie. Znaczy, jeżeli sytuacja epidemiczna w kraju na to pozwoli, to chcielibyśmy to już zrealizować bezpośrednio na uczelni. I to okazanie, przekazanie dokumentów będzie polegało na tym, że w tych dniach, w tym ściśle określonym terminie zaprosimy Państwa na uczelnię i trzeba będzie przedstawić oryginał świadectwa, okazać oryginał świadectwa maturalnego. Podpiszecie wówczas informację o przyjęciu na studia, podpiszecie ankiety osobowe, ewentualnie jeszcze jakieś inne dokumenty, jeżeli to będzie, będzie niezbędne. Jeżeli nie będzie takiej możliwości, że Państwo będą mogli przyjechać na uczelnię, to wówczas zrealizujemy proces okazywania oryginału świadectw, podobnie jak w zeszłym roku, w postaci takiej, że będą Państwo załączali skany dokumentów w systemie rekrutacyjnym. Ale to, co tutaj jest bardzo ważne, to te terminy. I tutaj zwracam na to uwagę, podkreślam, I bardzo proszę o to, żeby w tym, w tym czasie zarezerwować sobie po prostu ten, ten czas na, na możliwość pewnej jednak interakcji z uczelnią, niezależnie czy będzie to polegało na tym, że Państwo rzeczywiście przyjech-, przyjedziecie do Warszawy, na, pojawicie się na uczelni, czy też będziecie musieli dokonać pewnych czynności polegających na załączaniu plików w systemie rekrutacyjnym. Część z Państwa może zostać zakwalifikowana w opcjach innych niż A, a pozostawać na listach rezerwowych w opcjach wyższych. I tutaj jest bardzo ważny taki moment, kiedy poprosimy Państwa o to, żeby w bazie rekrutacyjnej wyraźnie zaznaczyć, czy chcą Państwo brać dalej udział w rekrutacji. Znaczy zalecamy takie, takie rozwiązanie, że jeżeli ktoś został zakwalifikowany na jakąś dalszą opcję B, C lub D, to żeby jednak w jakiś sposób przekazał nam te dokumenty, a nie czekał, aż zostanie zakwalifikowany z listy rezerwowej. Jeżeli po pierwszej turze rekrutacji okaże się, że są jeszcze wolne miejsca na niektórych kierunkach, te wolne miejsca mogą się pojawić stąd, że no, nie wszystkie osoby przekażą, przekażą uczelni dokumenty, to zostanie przeprowadzona druga, ewentualnie trzecia tura. Te tury przewidujemy, że zostaną, odbędą się w dniach pomiędzy osiemnastego lipca a dwudziestym czwartym lipca. Osoby, które zostały zakwalifikowane na studia i okazały dokumenty, mogą już zostać przyjęte na studia. To przyjęcie na studia odbywa się w formie wpisu na listę studentów. To oczywiście już jest realizowane na uczelni. W tym czasie mogą Państwo wykonać badania lekarskie. Skierowania na badania będzie można pobrać z systemu rekrutacyjnego. No i finalnym etapem tego procesu rekrutacji jest immatrykulacja, czyli złożenie ślubowania akademickiego. To odbywa się pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku i w tym momencie nabywacie Państwo już pełne prawa, pełne prawa studenta Politechniki Warszawskiej i rozpoczynacie studia. To, co dotychczas Państwu omówiłem, to taki, taka sytuacja, powiedziałbym, modelowa, prosta, <laughs> kiedy te wyniki matur są dostępne w tym krajowym rejestrze matur. A co jeżeli mamy sytuację troszkę, troszkę inną, to znaczy Jakby te punkty kwalifikacyjne mogą być obliczane troszeczkę inaczej w sytuacji, jeżeli ktoś z Państwa jest laureatem bądź finalistą olimpiady lub konkursu, posiada dyplom, jest absolwentem i posiada dyplom technika, ewentualnie ma maturę międzynarodową lub w ogóle maturę poza, uzyskał poza polskim systemem edukacji, no to wtedy istotnym sprawą jest to, że żeby te dokumenty poświadczające uzyskanie, te wyniki egzaminów maturalnych zostały w jakiś sposób uczelni przekazane i to będą Państwo mogli zrealizować, wykonać poprzez swoje indywidualne konto rekrutacyjne. Tam trzeba będzie z odpowiednim wyprzedzeniem załączyć odpowiednie, odpowiednie dokumenty. Zwrócę może uwagę tutaj na kwestię dyplomu technika. Możecie Państwo po prostu wykorzystać oceny na dyplomie jako zamiennik dla ocen z przedmiotu do wyboru. To, który z tych, tych wyników zostanie uwzględniony, no to zawsze to jest tak robione, że, że z korzyścią jakby dla kandydata, czyli zawsze ten lepszy wynik jest uwzględniany przy obliczaniu punktów kwalifikacyjnych. Jeszcze może zwrócę tutaj uwagę na problem certyfikatu znajomości języka angielskiego. Ci z Państwa, którzy będą podejmowali studia na kierunkach anglojęzycznych, to tam warunkiem jest posiadanie certyfikatu znajomości języka na poziomie B dwa lub ewentualnie wynik egzaminu maturalnego na poziomie osiemdziesięciu, osiemdziesięciu procent. Ale ten certyfikat ewentualnie znajomości języka na poziomie B dwa też musi być załączony w systemie, w systemie rekrutacyjnym. Zwracam tutaj jeszcze raz i podkreślam to, że muszą te dokumenty dotrzeć na uczelnię i tutaj jakby tym sposobem przekazywania tych dokumentów będzie właśnie indywidualne konto rekrutacyjne. Jeżeli chodzi o Wydział Architektury, to tutaj sytuacja jest troszeczkę, troszeczkę specyficzna. Mianowicie rekrutacja zaczyna się dużo wcześniej. Baza rekrutacyjna będzie otwarta do zapisów już od piątego maja i przy ustalaniu punktów kwalifikacyjnych na Wydział Architektury będą brane pod uwagę oprócz wyników egzaminu maturalnego również Wyniki oceny e, takiego sprawdzianu z predyspozycji uzdolnień oraz oceny dokumentacji, takiej graficznej dokumentacji prac, prac własnych. No, zalecam, powiedzmy, żeby dosyć szczegółowo zapoznawać się z informacjami podanymi na stronie Wydziału Architektury. Można tam znaleźć szczegóły yy, i wszelkie informacje o tym, w jaki sposób, na jakiej platformie, w jakich terminach dokładnie zostanie przeprowadzony ten sprawdzian z predyspozycji i uzdolnień. Ale co ważne, baza rekrutacyjna będzie otwarta do zapisów już od piątego maja. Może jeszcze dwa zdania na temat rekrutacji na studia stacjonarne drugiego stopnia i studia niestacjonarne pierwszego i drugiego stopnia. Ta rekrutacja będzie prowadzona od trzeciego sierpnia, to znaczy tego dnia zostanie otwarta do zapisów baza rekrutacyjna. No, może nie wnikając tutaj w szczegóły, tylko zwrócę uwagę na, na dwie sprawy, to znaczy terminy, trzeba ich pilnować, no i trzeba też jakby dosyć dokładnie sprawdzić, jakie dokumenty są wymagane przy rekrutacji na studia, w szczególności drugiego stopnia, ponieważ tam oprócz no, dyplomu, dyplomu studiów pierwszego stopnia trzeba też załączać suplement do dyplomu, trzeba też załączyć C V. No generalnie chodzi o to, żeby komisja rekrutacyjna mogła e, ocenić kompetencje kandydata, czy, czy one są odpowiednie do tego, żeby mógł zostać przyjęty na studia drugiego, drugiego stopnia. Żeby jakoś podsumować tę króciutką prezentację i, i sformułować dla Państwa pewne zalecenia, to ja bym powiedział tak, że, że pierwsza sprawa bardzo istotna to pozyskanie informacji, bo tylko, tylko jeżeli dysponujemy odpowiednimi, rzetelnymi informacjami, możemy dokonać właściwych, właściwych wyborów, a te właściwe wybory zapewnią nam możliwość studiowania, w tym oczywiście studiowania w Politechnice Warszawskiej. Dziękuję Państwu.